Cześć, dzisiaj znowu o czosnku. Ostatnio dostałem kilka wiadomości z zapytaniem, czy ta roślina to czosnek niedźwiedzi. Występuje w parkach w kilku miastach polskich, ma wąskie liście, smakuje jak czosnek niedźwiedzi. Można ją jeść oczywiście, ale jest to rzadka roślina, gatunek obcy, występujący na Kaukazie i u nas sadzony głównie na terenach ziem zachodnich, znajdywany w parkach. Nazywa się Allium paradoxum, czyli czosnek przedziwny. Przyjrzyjcie się jego kwiatostanom, liściom, podłużne liście z takim jakby żeberkiem na środku liścia i bardzo wąskie. Występuje zwykle w parkach, bo był po prostu sadzony w parkach, w ogrodach. Lubi gleby raczej żyzne. W Polsce nie jest gatunkiem inwazyjnym. Utrzymuje się, rozprzestrzenia, ale jest to rozprzestrzenianie bardzo powolne. Natomiast na przykład w Wielkiej Brytanii jest gatunkiem bardziej inwazyjnym i zdecydowanie woli właśnie taki atlantycki, wilgotny klimat. Dajcie znać, czy znajdujecie go też w waszych parkach. Ja widziałem go we Wrocławiu, widziałem go w Warszawie, w jednym z parków, a także mam informację, że występuje w Elblągu. Może gdzieś jeszcze więcej.